Siemano, widzowie! Z tej strony Ksawier Games, witam was w kolejnym odcinku na kanale Toilet Tower Defense. A dzisiaj przetestujemy sobie nową god jednostkę, czyli Mystical Titana ze Summon Units. To drogi widzu, za suba i łapkę w górę, po w odcinku z Toileta. <clears throat> No i leci. Jak zawsze postawimy sobie farmę, to gdzieś tam z tyłu, żeby nie przeszkadzała nam w testowaniu tej god jednostki. Ta god jednostka ma splasha i spawnerem jest 130 tysięcy damage'a, klasyczny damage, 60 range'a, sekunda cooldownu, 130 tysięcy damage'a na sekundę, czyli klasyczny damage oraz Ally Health milion, czekajcie, 1 650 000, ej. Ta god jednostka jest, może być naprawdę bardzo potężna, mi się wydaje. No, mi się wydaje, że ona będzie solidna. Biorąc pod uwagę te statystyki, no 130 tysięcy damage'a, splash i do tego jeszcze jest spawnerem. To może naprawdę kozackie połączenie, mi się wydaje, że to będzie mocna postać i warto będzie nią grać, tak mi się wydaje. No to mi się wydaje, ale tutaj mamy już trzy farmy, no trzy farmy. <clears throat> To potem to postawimy sobie dwóch Sprintermanów. W ogóle ta jednostka kosztuje tylko 400 do postawienia, więc zaraz ją tutaj sobie postawimy. I ona będzie na początku 5000, okej. Do tej postawimy zaraz drugiego Sprintermana i możemy stawiać tą god jednostkę. Ten Sprinterman też bije jak coś. Więc i to splashem. Więc biją kilku naraz. To jest bardzo fajny szczegół w nim. Nie, asasyn tutaj przeleciał. Niedobrze, niedobrze. O, możemy postawić już naszą god jednostkę. Stawiamy. Tutaj ją postawmy. I on ma takiego motylka, który chyba niszczy kible, jak dobrze widziałem. I sam bije 5000 damage'a, 30 range'a, 5000 AP i sekunda cooldownu. W ogóle jaki tanie w ulepszeniach jest. Pierwsze ulepszenie tylko 1000. Ja nie wierzę, jaka to jest tania postać. Może podejść się do droga, ale ulepszamy. 15 tysięcy damage'a, 32 range'a, 25 tysięcy życia, sekunda cooldownu. Więc mam już teraz więcej tych motylków, tak zauważyłem. I tak na nie podskakuje, widzę. Trochę to dziwne, że motyle niosą człowieka. Ale fajne, takie różowo-niebieskie teraz są. I one mają 25 tysięcy życia i one same sobie biją. Same w sobie biją. O. O to mi chodziło, że same w sobie biją.
Oczywiście też dodam sobie sierżanta, żeby zboostował tą godly jednostkę. Bo chcę sprawdzić, jak działa bez boostów, a jak działa z boostami. Bo też może być dużą różnicą. I ile kosztuje? 2,5 tysiąca, okej. No to zaraz sobie ją ulepszymy. Ona jest w ogóle bardzo tania w ulepszeniach, jak tak sobie patrzę. I też dobrze sobie radzi. 40 tysięcy damage'a, 45 range'a, 125 tysięcy HP tych motylków, o sekunda cooldownu. I tych motylków jest już coraz więcej. To oni są tym spawnerem takim. I to oddaje. Bo jak są tutaj kible, to one lecą na nich. Nie wiem, jakie to jest piękne. Chyba lepiej postaci nie było. To jest moja ulubiona postać, jak chodzi o animację. Jest to tak super zrobione. Jak to fun to play wygląda. Jak te motylki podążają za tymi kiblami. To wygląda mega super. Jak się cieszę, że Terratic zrobił taką postać. W ogóle będzie teraz nowy update jutro. Bodajże Tech Event, jak dobrze przeczytałem, Tech Event. Oraz znika również Drill Event. Co myślę, że już prawie każdy o nim zapomniał. Bo jak sami wiecie, już w Drill Eventu się nie gra. Jak ktoś zapomniał, to się nie dziwię, bo sam przez parę dni zapomniałem, że istnieje ten event. No i on już jutro znika. Także jutro już znika, dopiero, a nie już. Bo on trwa już od września chyba nawet. Od września albo od października. Więc już naprawdę długo w tej grze. Dłużej niż Halloween, dłużej niż święta. No coś jest nie tak z tym eventem, jest dobrze, że on znika. I będzie nowy tech event. Ciekawe, co będzie chodziło z tym tech event. Może jakaś technologia będzie, czy coś? Nie wiem. Może jacyś naukowcy? Bo kojarzy się z technologią. Jak trzeba być 4200, ok, to ulepszamy. 75 tysięcy damage'a, 56 range'a, ali health, 1 650 000 oraz cooldown sekunda. To motyki ma już 1 650 000 HP. Ulepszony na maksymalny level. 130 tysięcy damage'a, 60 range'a, 1 650 000 HP motylków i sekunda cooldownu. Ta postać prezentuje się wspaniale jak dla mnie. Ona sobie super radzi. Zaraz dostawimy drugiego, ale widzę, że na razie nie trzeba. Więc ulepszamy sobie printermenów. No i nie trzeba dostawać drugiej jednostki. Ten Gody jest naprawdę mocny. Ja mam od stunów. 30, wow, potężny gościu. Nie no, ogólnie dobrze sobie radzi, jak tak sobie patrzę. Ta jednostka jest naprawdę mocna. I te motylki też są naprawdę bardzo mocne.
No tą go jednostkę oceniam bardzo pozytywnie. Nawet nie wiem, czy nie jest lepszy od Titan Dicemana albo od Centuriona. Chyba od Centuriona jest lepszy, jak tak sobie patrzę. I od Titana Dicemana chyba też jest lepszy. Chyba są OP. Polecam wam nim grać. Szczerze dostaję drugiego. Ale jedyny minus jest taki, że on zajmuje bardzo dużo miejsca. On zajmuje giga dużo miejsca. Dobra, wymaksujemy go. On ma tak tanie upgrade'y, że mało kto w tych czasach ma takie tanie upgrade'y. <clears throat> Serio. Mało kto ma takie tanie upgrade'y. <clears throat> Ale zostawiamy sobie teraz sierżanta. Oj, tylko nie tego w ogóle tutaj postawię. To jakoś postawiłem. <clears throat> I patrzymy teraz. 149,5 tysiąca damage'a oraz 0,85 cooldownu. Na sekundę to jakieś prawie 160-170 tysięcy. To jest naprawdę dużo to jest. To jest naprawdę dużo. No i ta jednostka jest super. Jedna z lepszych, jak już mówiłem. Ja wam bardzo, bardzo polecam. Ona jest Summon Units, więc ona jest free to play. W ogóle ten update podobno jest, znaczy, że ktoś <clears throat> dodaje takie postacie odświeżone tak jakby. Ten Corrupted Titan Clockman to jest taka lepsza wersja Titana Clockmana podobno. A ten Chico Guy to jest podobno ulepszona wersja Goldena. Ja nie wiem, czy to, znaczy wiem, że to prawda, ale jeszcze ani tą, ani tą jednostką nie grałem, szczerze mówiąc. I niedługo my sobie przetestujemy ją, bo jeszcze jej nie testowaliśmy po prostu. Jeszcze jej nie testowaliśmy. I ciekawe, czy to jest dobra jednostka, czy słaba jednostka, ten Corrupted Titan Clockman. Oraz Chico Guya też sobie przetestujemy, myślę. Myślę, że też go sobie przetestujemy. Nie wiem kiedy, ale myślę, że też go przetestujemy. Ale wiem tyle, że Mystical Titan jest OP. <clears throat> To jest naprawdę bardzo fajna jednostka. Bardzo wam polecam zdobyć. Też ją wam polecam. Dodam tej sierżanta, bo to jej nie wszystkich sięga. To się nie wszystkich sięga. I dodajmy ich paru. No i te motylki są też naprawdę potężne, bo ich jest tak mnóstwo i mają też bardzo dużo życia, bo 1 650 000 życia. To jest bardzo dużo życia. Dodatkowo ten Titan bije 130 tysięcy damage'a.
Nie no, czego chcieć więcej? O to mi chodziło. Czego chcieć więcej? To jest tak mocna jednostka, jak już mówiłem. Ciekawe, czy nowe jednostki z tego eventu też będą tak mocne jak ten Titan. Bo mam nadzieję, że jednostki z eventu, Tech Event, też będą mocne, mam nadzieję. Ale nie wiadomo, czy będą takie mocne. Mam nadzieję, że będą, ale nie wiadomo, czy będą. Mamy już 43 wave, idzie nam wspaniale. Tego jednostka jest no wspaniała, widzowie. Znajdziecie ją za jakieś 7-8 koła maksymalnie. Dzisiaj nawet widziałem po 6 koła, ale tak przygotujcie najlepiej 7-8 tysięcy, żebyście trafili. Żebyście po prostu nie musieli dużo szukać. Przygotujcie sobie na tą god jednostkę 7-8 tysięcy gemów lub coiny, zależy to od was. A jak chcecie ją kupić za gemy, to tak 7-8 tysięcy gemów sobie przygotujcie. Mamy już 45 wave, widzimy się na 49, o czemu by nie. Dobra widzowie, mamy już 49 wave, no i idzie nam znakomicie. Ten Titan jest naprawdę OP. Jeden z lepszych godi w swojej grze, mówię wam. To jest jedna z lepszych godi jednostek. Nawet nie, czy nie jest porównywalna do Ultimate. Nie no, bez przesady. Do Ultimate'a dużo brakuje, ale no jest ta gody jednostka bardzo dobra. Jedna z lepszych. Ciekawe, jak teraz poradzi sobie z bossem, bo to czuję, że zleci bardzo szybko. Dobra. Ciekawe, jak boss leci. To liczę toilety idą. Raczej jeden wszedł. Small Magnet Toilet. Tutaj Magnet Toilet chyba teraz zaraz wyjdzie. Ten Magnet Titan Toilet. O, ten boss. Ten boss Magnet Titan Toilet zaraz wyjdzie pewnie. I ciekawe, czy ten Titan da z nim radę. Bo obstawiam, że da z nim radę bez problemu. Da, wyszedł. Jak go szybko miażdżą. Dobra widzowie, to jest bardzo mocna postać. Jedna z lepszych god jednostek. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego wieczoru i siemano!